Kochani, witam Was w kolejnym filmiku i dziś będzie, co mnie zaskoczyło w domach na Florydzie, bo nie mogę powiedzieć, że w domach w U S A generalnie, bo na przykład kiedy byłam w Chicago czy byłam w Nowym Jorku, to i mieszkania, i domy bardzo się od siebie różnią z tymi domami i mieszkaniami tutaj na Florydzie. I ja Wam dzisiaj opowiem o właśnie, co mnie zaskoczyło albo co mnie miło zaskoczyło, o pewnych rzeczach, których wiedziałam, że tak jest, ale bardzo miło mnie to zaskoczyło, że jednak to jest i to w prawie każdym domu, więc <laughs> dzisiaj Wam o tym opowiem. I na pewno jeszcze powstanie nie jeden filmik na ten temat, z tego względu, że prosiliście mnie też o właśnie filmik o stylach domów na Florydzie, o tym, jak to wszystko się przedstawia. I ja, tak jak już Wam wcześniej mówiłam, ja przygotowałam dużo fajnych artykułów na ten temat, dużo gazet, więc też Wam to pokażę, opowiem Wam też o cenach domów, jak to się wszystko przedstawia, ale to już w oddzielnym filmiku, a dzisiaj o takich typowych rzeczach, które mnie miło zaskoczyły albo całkowicie zaskoczyło. Więc pierwszą rzeczą, może taką, która mnie tak zaskoczyła naprawdę, to był styl domów wnętrz właśnie na Florydzie. I kiedy pierwszy raz przyjechałam na Florydę, prawda, i zaczęłam chodzić po znajomych i tutaj, prawda, oglądać domy, jak to wszystko się przedstawia, to powiem Wam szczerze, że byłam w szoku, że te, te domy są takie bogato ustrojone, taki wiecie, Ludwik szesnasty, niektórzy to nawet jeszcze mają takie meble, takie naprawdę mocno takie antykowe. I na początku trochę mnie przeraził ten styl, bo ja byłam przyzwyczajona do stylu europejskiego, czyli takiej nowoczesności, e, takiego stylu, prawda, aluminium, szkło. I mi się to zawsze podobało, ale powiem Wam, że im dłużej mieszkam tutaj, im dłużej mm, kupuję sobie coś do domu, to y, dużo bardziej mi się podoba właśnie ten styl taki, to można powiedzieć, że to jest taki trochę styl amerykański, bo rzeczywiście Amerykanie się lubują w takich, w takim właśnie stylu, takim, takim bogatym, takie te zdobienia, takie antyki. I powiem Wam też, że jeżeli tak się przypatrzycie na przykład na filmach, ja to akurat zauważyłam już później, się złapałam na tym, że wszystkie te listwy przy podłogach czy listwy przy sufitach, one są takie dużo grubsze, to nie są takie listewki, które są na przykład w Polsce, prawda, przy podłodze. Na przykład przy sufitach to teraz zrobiła się taka moda, to teraz wiem, że powchodziło, że ludzie sobie robią właśnie listwy takie też przy, przy suficie. To możecie to zauważyć, że rzeczywiście te zdobienia też przy drzwiach, to możecie to zauważyć, że prawie w każdym domu amerykańskim takie coś jest.
E, oczywiście są też i takie domy, gdzie nie ma tych, tych zdobień, tego wszystkiego, to też zależy od rodziny, e, ale rzeczywiście jest taka moda, jeżeli ktoś już ma finanse na to i, e, i chce sobie coś takiego zrobić, to rzeczywiście prawie w każdym domu, przynajmniej w takim, w których ja bywam, to rzeczywiście coś takiego jest, czyli są takie te, prawda, zdobienia przy drzwiach, te, te listwy przy sufitach, listwy przy, przy właśnie podłogach. To rzeczywiście takiego doznałam szoku, że właśnie sam styl, sam styl domów. Też pisaliście mi o tym i pisaliście mi, czy rzeczywiście tak jest i czy rzeczywiście przy każdym domu tak jest. I jeżeli mieszkacie na takim standardowym osiedlu amerykańskim, tak jak u nas ma to miejsce, to rzeczywiście przed domami nie ma ogrodzeń. Tutaj ludzie się wcale nie zagradzają. Nie ma jakiejś takiej mody, że każdy musi mieć, prawda, bramę wjazdową yy, i musi mieć furtkę, czy właśnie ogrodzenie dookoła swojego domu. Tu bardziej zauważyłam, że ludzie, przynajmniej na Florydzie yy, i na tym osiedlu, co my mieszkamy, i na tych osiedlach, w których ja się po, yy, tam, prawda, pojawiam, to są ogrodzenia z tyłu domu. Najczęściej właśnie zabezpieczające przed dziećmi, przed na przykład jeżeli mamy pupila w domu, czyli pieska, to żeby on sobie mógł tam latać, żeby nigdzie nie, nie uciekł, nie, nie poleciał. I właśnie też to zauważyłam, no u mnie na osiedlu nie ma w ogóle ogrodzeń z przodu, wszystko jest otwarte, nie ma czegoś takiego, że ktoś się denerwuje, że ktoś, nie wiem, nawet z psem wszedł na, na jego posesję, przynajmniej u nas czegoś takiego nie ma, nie wiem, nie zauważyłam. E, oczywiście są domy takich naprawdę już bogaczy, bogaczy, no to one mają, prawda, swoje oddzielne ogrodzenia, najczęściej są te ogrodzenia takie właśnie murowane, ale powiem Wam szczerze, że to jest tak jakby na oddzielnych całkowicie posesjach, tak jak w takim typowym osiedlu domków, tak jak my mieszkamy, to nie ma czegoś takiego jak właśnie ogrodzenia, prawda, naokoło domu. Też mnie zaskoczyło i to też mile mnie zaskoczyło, że wszyscy mają jednak jednakowo przed domem, przynajmniej roślinność jest podobna, może to nie jest identycznie, prawda, posadzone, ułożone, przycięte, ale rzeczywiście każdy jednak przed domem ma jakieś tam te kwiatki, krzaczki, drzewka, trawka jest zawsze ładnie przystrzyżona i powiem Wam szczerze, że tak, pierwszy powód tego to jest na pewno to, że jeżeli mieszkacie właśnie na takim standardowym osiedlu, Najczęściej jest coś takiego, że tutaj są takie specjalne służby, które jeżdżą samochodem i sprawdzają, czy na przykład podjazd jest czysty, czy właśnie trawnik jest przycięty, czy roślinność jest przycięta, czy drzwi od garażu nie są wgięte, wygięte, obskrobana farba, czy wasz dach jest czysty, czy wasz dom generalnie jest czysty, czy trzeba go pomalować. Oni to wszystko sprawdzają, wysyłają wam później list, że na przykład musicie wyczyścić właśnie podjazd albo pomalować dach, bo inaczej dostaniecie karę. I tak jest. Z jednej strony jest to fajne, bo jednak wszyscy dbają o tą czystość, o to, żeby to osiedle ładnie wyglądało. Z drugiej strony jest to bardzo upierdliwe i powiem Wam, że czasami niektórzy aż za bardzo się przyczepiają do niektórych rzeczy. Ale też oczywiście można odpisać na taki list, że na przykład no teraz w tym momencie no nie macie funduszy lub nie macie czasu i wtedy oni to Wam jakby dają Wam ileś tam czasu na to, żebyście to zrobili. I powiem Wam tak też, że nawet na tych osiedlach, gdzie nie ma tych specjalnych służb, to zauważyłam, że i tak ludzie koszą trawę i i tak dbają o te swoje rośliny, dbają o ten swój porządek w, przed domem. Choć nie powiem, że na przykład u nas na osiedlu się spotkałam z tym, kiedy spaceruję z Wiktorią po osiedlu, to na przykład przed domem jest fajnie czyściutko, ładnie, właśnie dla tych służb, a już z tyłu za domem jest bajzel, bo jednak te służby, one jakby za domem już Wam tak nie sprawdzają jak przed domem, czyli to, co najbardziej, prawda, widać. Więc to też jest takie wkurzające, że jednak ludzie niektórzy nic sobie z tego nie robią, lubią żyć w syfie, w bałaganie. To brzydko wygląda i, i też zauważyłam, że to wcale nie jest tak, że tam ludzie, prawda, jakoś tak dbają o, <laughs> o tą swoją posesję. No nie wiem, to też takie, takie małe zaskoczenie. Też takim zaskoczeniem dużym było to, że ludzie na przykład tutaj dom taki standardowy na Florydzie, no to prawda jest domek i najczęściej jest obok garaż, taki już, prawda, połączony. Sobie przejść, prawda, standardowo, tak jak to na filmach zawsze było, że przez garaż do domu, albo możecie przejść tym głównym wejściem, ale najczęściej Amerykanie właśnie przechodzą sobie przez garaż, kiedy stawiają, prawda, samochód w garażu. No i tutaj na przykład na Florydzie, zwłaszcza u nas na um, osiedlu, e, ludzie trzymają często inne rzeczy w garażu i u nas też tak jest, że trzymamy inne rzeczy w garażu niż sam samochód. <laughs> Bo my mamy akurat z Markiem dość sporawe samochody, że nawet jakbyśmy bardzo chcieli i byśmy posprzątali idealnie w garażu, to i tak nasze dwa samochody by się tam na pewno nie zmieściły. Te garaże są dość małe. Nawet chyba jeden by, ja wiem, czy by wjechał. Chyba jest, chyba mamy za długie samochody w ogóle do tego. Ledwo co się miesz-, mieszczą na podjazdach. Ale właśnie jeżeli chodzi o tutaj garaże, to rzeczywiście dużo ludzi trzyma takie różne inne rzeczy niż samochody. To też mnie to zaskoczyło.
Marek mi to też zawsze tłumaczył, że inaczej jest na przykład w Chicago, bo w Chicago mają piwnice i tam sobie mogą trzymać. U nas nie może być tak budowany dom z tego względu, że Floryda to jest jedno wielkie bagno i tutaj te ziemie są bardzo mokre i zaraz by to, no nie, nie ma, nie ma to sensu, nie buduje się tak w ogóle domów, dlatego ludzie trzymają sobie dużo rzeczy w garażach. I też co mnie miło zaskoczyło, to jest to, że jak kiedy budują Wam dom na osiedlu, takim tych domków, prawda, jeden obok drugiego, to domki są budowane jakby na wzgórzu trochę. Tego tak normalnie jak patrzycie przed siebie, to tak jakby Wam się wydawało, że wszystko jest równo i wcale tego nie widać. Ale kiedy przychodzi pora deszczowa i zalewa czasami, jest tak, że zalewa nam osiedle, to wszystko stoi w drodze. E, czyli, prawda, tutaj macie domki, tutaj macie domki i wszystko stoi, ta woda stoi w tej, w tej drodze e, i rzeczywiście zanim jakby podejdzie woda pod dom czy pod garaż, to naprawdę musi bardzo dużo być opadów deszczu e, i naprawdę jakieś urwanie chmury takiej już parodniowej, parotygodniowej, żeby po prostu to się dostało do domu. To, to jest akurat mądre bardzo, że, że domy są tak budowane, żeby ta woda ciągle spadała do tej drogi. I też co mnie miło bardzo zaskoczyło, to to, że do każdego osiedla, do każdego domu jest budowana od razu droga. Czyli zanim powstanie osiedle, jest najpierw budowana droga. Nie ma tutaj dróg jakichś piaszczystych czy, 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 czy jakichś takich błotnych, tylko od razu jest asfalt wlewany, jest robiona bardzo fajna droga osiedlowa, są stawiane znaki i nie ma tutaj żadnego problemu z dojazdem do swojego domu. I też na początku mnie zaskoczyło i tak się zastanawiałam, czy to jest ze względów takich estetycznych, czy ze względów jakichś bezpieczeństwa. I o co to w ogóle chodzi? Chodzi mi o zbiorniki, które Wy bardzo często możecie widzieć w naszych filmikach, że za nami bardzo często jest właśnie woda, kiedy nagrywamy na dworzu i mówicie, o jak fajnie mieszkacie nad jeziorkiem, czy tam nad oczkiem, czy nad tam jakimiś innymi y, y, rzeczami nam piszecie, to y, chodzi o to, że to są zbiorniki, to są zbiorniki retencyjne, to są zbiorniki, które y, też mają taką takie jakby zastosowanie, żeby to wszystko ładnie wyglądało, ale przede wszystkim to jest ze względów bezpieczeństwa, czyli kiedy właśnie przychodzi u nas pora deszczowa, pora huraganów, czyli właśnie latem, to kiedy zaczyna dużo padać, to te zbiorniki, jest z nich wypuszczana woda, ta woda idzie do tam, do, prawda, do kanałów i woda, która, prawda, spada z nieba, wtedy zapełnia te zbiorniki i wtedy jest większa, większe bezpieczeństwo tego, że nam nie zaleje domu, czy generalnie nie powstaną jakieś duże powodzie.
E, przy okazji oni tam jeszcze wstawiają na przykład fontannę, podświetlają te zbiorniki, więc przy okazji to też ma taki efekt takiego, mm, takiego ładnego wyglądu, co właśnie też zauważyłam, że na wszystkich osiedlach, e, przy sklepach, no generalnie tam, gdzie coś człowiek buduje, to też przy okazji zawsze ta roślinność musi być taka ładna, przystrzyżona, równiutka. Czasami się niektórzy śmieją, że Floryda jest taka sztuczna, bo ona jest taka, naprawdę ta roślinność jest tutaj sadzona, to nie są, to nie są drzewa, które sobie tam urosły, prawda, kiedyś tam. I też dużo palm jest sprowadzanych, to nie jest tak, że na Florydzie rosną tylko i wyłącznie palmy, bo, bo nie jest tak, to są palmy, które zostały posadzone przez ludzi i sprowadzone, żeby po prostu fajnie to wyglądało w takim klimacie właśnie tropikalnym. I tak, to są takie chyba najbardziej podstawy, które mnie rzeczywiście tak zaskoczyły na pierwszy rzut albo miło zaskoczyły. Tak jak mówię, jeszcze zrobię dla Was filmik o domach, właśnie jak to się przedstawia cenowo, jak wygląda to z dekorowaniem wnętrz i, i, i tutaj Wam też przedstawię więcej zdjęć, więcej materiałów. Mam nadzieję, że filmik przypadł Wam do gustu. Jeżeli lubicie tą serię, to dajcie kciuka w górę, wtedy będę wiedziała, żeby więcej dla Was takich filmów nagrywać. Ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia, buziaki. Pa!